No. Witam Państwa bardzo serdecznie. Adam Strojniak. Staram się być zawsze obiektywny, a także w miarę czasu, który jest mi dany, aktywny. Przypominam, że dzisiaj największym problemem naszego kraju i myślę, że nas Polaków, jest fakt, że jesteśmy skutecznie rozgrywani, odrywa się nas od korzeni i ważnych wydarzeń związanych właśnie z naszą tożsamością, a tożsamość jest tym, co nas jest w stanie obronić przed no, planami związanymi z budową tak zwanego nowego porządku, a także uporządkowania nas w ramach nowego świata. Ja ze swojej strony staram się patrzeć w przyszłość, nie tylko utyskiwać na zasadzie, dlaczego tak wiele osób nie śpi, ciągle śpi, tylko chcę, abyśmy mieli przygotowane już warianty na to, co zrobimy po tak zwanym przebudzeniu. Przebudzenie to nie jest tylko to, że będziemy nagle biegać jak poparzeni po ulicach i krzyczeli oj jak źle, oj jak źle, bo rzeczywiście nie jest za dobrze. Niestety yy, takie są fakty, że nasza bierność ośmieliła uzurpatorów władzy do tego, że no, dzisiaj rozgrywają nami jak pacynkami. Te pacynki, myślę, że to nie jest rola dla Polaków. Z tego powodu będziemy aktywnie Was, Polacy, prosić o współpracę po to właśnie, żebyśmy na podstawie naszej współpracy zbudowali lepszą przyszłość dla nas, dla naszych rodzin. A skoro nasze rodziny, to i społeczeństwa, które budujemy wspólnie, dzisiaj nic lepszego nam się nie przydarza niż uczestnictwo i współbudowanie, odpowiedzialne współbudowanie tego, co jest naszym dobrem wspólnym, czyli naszego wspaniałego kraju, czyli Polska. Z tego punktu widzenia zaczniemy nasze plany, które właśnie będę opisywać, od faktu, że dziesiątego czerwca będzie organizowany w Warszawie konwent zjednoczeniowy. Co to jest ten konwent zjednoczeniowy? Jest to inicjatywa Zjednoczonych, nawet tak to będzie nazwane, zjednoczenie, zjednoczenie ponad podziałami, i w ramach tego będziemy zapraszali wszystkich Polaków, wszystkie organizacje propolskie i polskie do zbudowania jednej znaczącej siły w najbliższych wyborach. Co to będzie? Zachęcam do obserwowania. Nie będę Wam teraz opisywał tego, aczkolwiek już raz nam się to nie udało ze względu na no, bardzo brzydkie zagranie ze strony Nie powiem jakiego to teatru, ale teatr w ostatniej chwili odmówił, mimo że została przedpłata zrobiona, mimo że została podpisana umowa, ale odmówił nam użyczenia tej sali, twierdząc, że mają problem z wentylacją. Smutne, ale prawdziwe. Najwyraźniej no, teatry jako zależne od woli aktualnych uzurpatorów władzy muszą im podlegać, inaczej pieniędzy niet. Co dalej? No, jesteśmy na dziesiątego czerwca. Potem dwudziestego ósmego czerwca, bardzo ważna data dla Poznania, tak zwany krwawy czwartek. Wiara Poznania nie odpuści sobie, żeby tego dnia nie przygotować dla was tego, yy, no, możliwości upamiętnienia zrywu naszych wspaniałych poznaniaków. Był to pierwszy protest w historii P R L. Protest tak naprawdę zainicjowany no, niedostatkiem, którego może my dzisiaj nie odczuwamy jeszcze, choć z wielu z was prawdopodobnie już ma ten niedostatek, tylko że jest on pudrowany bardzo skutecznie różnymi zabiegami rządu, nierządu. Ale dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku poznaniacy doprowadzeni do skrajności i niestety wielkiego niedostatku bytowego postanowili, um, oczywiście z, jakby tutaj trzonem tego byli pracownicy Cegielskiego, zakładów Cegielskiego, wyjść na ulicę i oprotestować to, że zostali oszukani. My dzisiaj też jesteśmy oszukiwani, dlatego ta data jest bardzo ważna nie tylko dla poznaniaków, ale również wszystkich Polaków, którzy no, czują, że coś się święci i niestety w powietrzu bardzo brzydko pachnie. Nie chcemy tego. Ja na pewno tego nie chcę. Myślę, że nie jestem sam w tym odczuciu. I no, tutaj możemy zrobić bardzo dużo poprzez pamięć, poprzez przypominanie, że to już miało miejsce. Po prostu Polacy wówczas wierzyli, że odzyskana Polska, wówczas P R L-owska, to jednak było wielkie zwiedzenie nas. No, uzurpatorzy ówczesnej władzy siebie uposażali, a tych, którzy wypracowywali dobra, oddawali podatki, obciążano coraz bardziej i bardziej. Nieumiłowanie oczywiście nie, by, nie miało to zrozumienia w tak zwanej władzy, chociaż pamiętajcie, jeżeli ktoś twierdzi, że żyje w demokracji, to nie ma władzy, są słudzy narodu, są ludzie, którzy przejmują pewne stery odpowiedzialności, nie decyzji, które muszą wszyscy jak jak pacynki wykonywać. Tak być powinno. Dlatego, kochani moi, ta data będzie bardzo ważna. No, też w celach przebudzenia waszej świadomości. Kochani, dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku my, jako Wiara Poznania, Stowarzyszenie Wiara Poznania, będziemy inicjowali obchody tego ważnego dnia. Co jest następne? Osobiście, tu już taka, że tak powiem, inicjatywa została wzruszona. Dzisiaj miałem przyjemność nagrywać z kolegą Arturem. Zaproszenie Was i ono zostanie, myślę, że jutro, najdalej pojutrze, wyemitowane na moim kanale, nie tylko Facebook, ale YouTube i także każdym innym, bo jeszcze mam kanał na, kanał na TikTok, mam również na LinkedIn kanał. Ja go nie traktuję jako kanał, który prezentuje mnie jako sługę niewolnika gotowego do ro-, rabo-, robo-, robotać dla kogokolwiek, tylko jako jeden z kanałów prezentujących moja, moją wizję przyszłości. A moją wizją przyszłości to nie jest oczekiwanie na to, kto mi da, tylko oczekiwanie na to, kiedy będę mógł uczciwie wypracowywać dobra wzbogacające moją rodzinę i mnie samego, a kiedy mnie i mojej rodzinie będzie dobrze, na tej podstawie będę mógł myśleć o dobrach wyższych, czyli naszej wspólnocie, naszy, oddawać podatki. Jako patriota ja te podatki chcę oddawać. Tylko dajcie mi wreszcie znowu wypracować dobra, na podstawie których będę mógł je płacić. Bo dzisiaj, no niestety, uzurpatorzy władzy doprowadzili do sytuacji, w której ja i większość Polac-, Polaków jeszcze dobrze nie rozkręcą interesu, a już są łupieni. Bezlitośnie, tak? I nie mówię teraz o konkretnym mechanizmie, bo praktycznie rzecz biorąc, cokolwiek nie tkniemy, jest do naprawy. I no nie łudźmy się, że cokolwiek jeszcze działa w naszym państwie na, i na pewno pod rządami aktualnych uzurpatorów władzy nic się nie zmieni. Ech, dobrze, żebym się nie zgubił we własnych myślach, mm, wspomniałem o tym, że z Arturem nagrałem zaproszenie Was. Wymieniłem kanały, na których będę to dystrybuował. Myślę, że o którymś zapomniałem. Mówię, Facebook, YouTube to są moje dwa podstawowe kanały. Mam TikTok, mam również kanał na LinkedIn, gdzie też te filmy się znajdują. Ostatnio rzeczywiście mniej publikuję, ale to wynika z faktu, że gdzieś tam na szczęście mogę odbudować swój potencjał finansowy, budując Firmę, znaczy twoja firma funkcjonuje nadal, bo ja jestem człowiekiem firmą, tak? Ale na tej podstawie będę mógł odzyskać finanse, żeby zainwestować coś więcej niż tylko i wyłącznie egzystencja i bieganie za problemami doczesnymi. O, witam Was serdecznie, dziękuję, że mnie pozdrawiacie. Anno, Ewo, tak miło mi Was widzieć. Dawno się nie nagrywałem, to prawda. No, ale myślę, że z czasem i rozwojem mojej firmy będę mógł poświęcać trochę więcej czasu na rzeczy poza odbudowywaniem podstaw finansowych. Ja jestem człowiekiem uczciwym, wypracowuję wszystko w pocie czoła. A moją zasadą jest najpierw zaznać tego, co postanowiłem prowadzić na rynek, a dopiero potem angażować w to ludzi, mając pewność, że ci ludzie będą mieć godnie i uczciwie zapłacone. I to nie jest tak, jak pan W C mówi, jak się zgodziłeś za pięć złotych, to rób za pięć złotych. Tylko ja naprawdę wychodzę z założenia, że nie mógłbym sobie spojrzeć w oczy, gdyby mój pracownik potem nie dojadał i mnie przeklinał w myślach, a potem żołądek mu przypominał, że jestem człowiekiem niegodnym współpracy. Dlatego mówię, najpierw w pocie czoła, czoła smakuję, dopiero potem angażuję. Dobra, dosyć o sobie. Jedziemy dalej z bardzo ważnymi tematami. Z Arturem nagraliśmy dzisiaj i będziemy, będę emitował to na swoim kanale, Artur też u siebie to wyemituje. Zaproszenie na scenę Urana, którą będziemy razem współorganizowali i współprowadzili. Przy czym tu Artur, no, tak powiem, z pokorą stwierdził i zauważył, że zostawi mi prowadzenie sceny, ze względu na to, że widzi u mnie te predyspozycje na wysokim poziomie, chociaż troszkę mi brzuszek się przypasł, ale mam nadzieję, że to nie będzie Wam przeszkadzać w tym, aby współuczestniczyć i przyjmować naszych gości, bo scena Urana będzie dotyczyła wynalazców i naukowców, czyli to, co pozwoli nam planować na przyszłość nasze dobro współczesne, do, doczesne, ziemskie. Będą nau- wynalazcy, naukowcy, a także to, to, wynalazcy, naukowcy to bardzo dumnie brzmi. Niemniej pamiętajcie, że każdy, kto choćby konstruuje cokolwiek w, w garażu, już jest wynalazcą. To już jest kwestia naukowa. Żeby tylko i wyłącznie to ubrać i potrafić przedstawić, to już jest analiza naukowa. Jak ja do tego doszedłem, że rower nie tylko musi Na przykład być napędzany pedałami kręconymi w kółko, a na przykład może być ruchem posuwisto-zwrotnym, co w zeszłym roku mieliśmy takiego gościa. Bardzo fajny człowiek, widać, że nie miał obycia dotychczas ze sceną w swej, w swym skrępowaniu. Rzeczywiście na początku nie mógł się rozkręcić, ale nasza widownia jest przyjazna i pomogli jemu. Naprawdę trzeba przyznać, że nasi goście ze sceny mieli wsparcie w gościach z kolei z publiki, która aktywnie zaczęła pytać, zaczęła dociekać. Fantastyczna współpraca, na tym to polega, bo naukowe podejście właśnie powinno na tym polegać, że nie zakładamy z góry tezy, którą udowadniamy, tylko nawet nie sięgamy do hipotezy, tylko rozgryzamy problematykę u, u zarania. Na tym polega naukowe podejście, więc każdy z Was może być naukowcem i każdy z Was jest zaproszony do tego, aby przedstawić swój pomysł na jakąś tam innowację, a innowacja może być w każdym zakresie, nie tylko w, czy w jakimś tam yy, w, nie wiem, maszynie, tak? Innowacja może być, może polegać też na tym, że nie wiem, budzisz się i wiele osób popełnia błąd, na przykład zrywając się z łóżka. Dlaczego to może być błąd? No bo jesteśmy jeszcze rozespani, nasze mięśnie, przyczepy mięśniowe nie są jeszcze rozgrzane, można się pozrywać. W pewnym wieku, no niestety ja przyznam się, że mam, osiągnąłem czterdziesty piąty rok, dwudziestego siódmego kwietnia mi stuknęło dwadzieścia siedem lat życia. <laughs> A się odmłodziłem, nie? Tak, dwudziestego siódmego kwietnia osiągnąłem czterdziesty piąty rok życia, pełen piąty, czterdziesty piąty rok życia. No i cieszę się tak zacnym wiekiem, a także dzięki temu, że wykorzystałem ten czas w kierunku zbudowania rodziny, która czasem mnie wsławi, czasem, czasem ją dławi, moja większa bądź mniejsza poradność. No, żyjemy razem i jest nam naprawdę dobrze. Miłość jest podstawą każdej rodziny. Kochani, mówimy tutaj o tym, że o, o scenie Urana, na którą Was zapraszam, a w szczególności wszelkie osoby, które chciałyby przedstawić od siebie coś na tej scenie, więc zapraszam do kontaktu ze mną, a także po obejrzeniu materiału z Arturem, z Arturem Stankiem, będziecie mieli więcej informacji kontaktowych, jak się zgłosić i wtedy będzie, dostaniecie wejściówkę, wjazdówkę na Harmonię Kosmosu, żeby zaprezentować swój pomysł i innowacyjność no, naszej codzienności tak naprawdę, no bo jeżeli wynajdziecie nowe paliwo, to już jest innowacja, tak? Nie mówię o tym, że do diesla można wlać olej rzepakowy i pojedzie. Mówimy o tym, że można wymyśleć całkowicie nowe źródło energii. Też to można określić. Wykorzystanie słonka, wykorzystanie, wiecie, konkretnych technik To wszystko jest do, dla Was. Dlatego Was będziemy zapraszali. Film z Arturem zostanie wyemitowany, myślę, że jutro, to jest czwartek, czyli albo w czwartek, albo w piątek, do końca tygodnia na pewno zostanie wyemitowany na kanałach, które wymieniłem. I tutaj się kończy temat czerwca. Wchodzimy w lipiec. Bardzo ważna data. W nagłówku już podałem, czternastego lipca. Yy, niestety tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Wołyń. Tutaj, jak ja powiedziałem, nie tylko jednoczę, ale i współpracuję, nawet z tymi, którzy nie chcą się jednoczyć we, we, w przyszłym, w przyszłych działaniach, ale współpracujemy i wspieramy, tak? W Poznaniu będą organizowane obchody Wołynia i Wiara Poznania też się w nie zaangażuje. Więc tutaj proszę Was o uwagę, bo przed lipcem myślę, że uda się nam opublikować wszystkie niezbędne informacje co do programu dnia, gdzie to się zacznie, gdzie zaczniemy i gdzie skończymy, bo to będzie forma marszu. Oczywiście będę bardzo nalegać, żeby każdy z Was, kto ma coś do powiedzenia, ale w tym temacie, tak, dostał mikrofon i mógł wyrazić swoją opinię na ten temat. Słuchajcie, i myślę, że na tym już starczy opisywania planów. Wiara Poznania, czyli stowarzyszenie, które mam przyjemność prowadzić, jest nie tylko ciągle w dobrej kondycji, ale mamy coraz fajniejsze kontakty. Najważniejsze dla nas jest przyszłość naszego kraju i do tego będziemy dążyli, żeby ta przyszłość była nasza i wasza. Bo my nie chcemy budować wiary Poznania dla samej wiary Poznania, tylko jak miałem przyjemność na Trójstyku, jeżeli Państwo mieliście cierpliwość wysłuchać mojego przemówienia, wiara to jest bardzo szerokie znaczenie. To jest nazwa tego stowarzyszenia, była przeze mnie przemyślana i jak ją zaproponowałem, oczywiście została ona przyjęta, dlatego jest, dlatego też była walka o tą nazwę, nie wiem, czy zauważyliście, ktoś sobie próbował uzurpować prawo do stowarzyszenia, które było moim pomysłem i tworem. Ja nie będę, nie bawiłem się w jakąś patostreamerkę, ale pamiętajcie, że głębia tej nazwy to jest głęboki sens. Wiara Poznania to jest przede wszystkim określenie człowieka, bo od człowieka się wszystko zaczyna. Wiara to jest w naszym poznańskim, w naszej poznańskiej gwarze człowiek, ludzie.
Społeczność. To jest nasza, to jest wiara. Ale wiara, dobrze wiemy, jest podstawą yy, planowania wszystkiego na przyszłość. Bo jak w coś nie wierzysz, nie planuj. Nie rób tego. Jeżeli wierzysz, warto się w to zaangażować i poświęć swoje siły. Ja Cię do tego zachęcam i współpracujmy. Dlatego nasz krótki... O, Basiu, <laughs> witam Ciebie. Pozdrawiam. Dlatego nasz krótki dzisiaj taki przeglądzik naszych planów na przyszłość postanowiłem nagrać na szybciutko, tuż po tym jak nagrałem z moim dobrym kolegą Arturem zaproszenie na, na, na scenę Urana już w czerwcu. Chciałem Wam się przypomnieć, że działamy, nie wątpcie w nas. Ja Was oczywiście zapraszam na spotkanie Wiary Poznania, które się odbywają w każdy wtorek. Spotykamy się w klubie Alibi. Klub Alibi znajduje się przy ulicy, przy Alei Niepodległości, przy Alejach Niepodległości. Wejście jest razem z parkingiem, także jak przyjeżdżacie samochodem, nie bójcie się, tam jest gdzie zaparkować. Właściciel się bardzo cieszy, jak tam przychodzimy, my tam zostawiamy, że tak powiem, od siebie wystarczająco dużo w formie płatności, oczywiście za to, co zjemy, wypijemy. Wy też się tego nie bójcie. To nie chodzi o to, żebyście przychodzili i od razu wszystko kupowali, ale nie bójcie się przyjechać, bo tam jest gdzie zaparkować. Jak was spotka zamknięty szlaban, ja wam wytłumaczę, jak zrobić, żeby wjechać, żeby ten szlaban otworzyć. Po prostu przyjeżdżajcie, spotykajcie się z nami, bo mamy bardzo duże plany, ale dzisiaj najwięcej snu z powiek nam yy, niestety spędza koncepcja, jak uratować Polaków i Polskę. Z przykrością się spotykam ciągle z koncepcjami wynarodowienia nas i odchodzenia od bycia Polakiem. I co mnie smuci i bardzo zatrważa, to fakt, że najgłośniej pieją te peany wynarodowienia Polski ci, którzy twierdzą, że są Polakami, a jednocześnie pitolą coś o tym, o, o, o byciu y, człowiekiem ponad y, narodowością, ponad własnym państwem. Chcecie oddać państwo? Przykro mi. Ale będziecie ponosić konsekwencje indywidualnie, bo jak ktoś nie chce współtworzyć z ludźmi, no to mówię, idziesz sam, zostajesz sam.
A braczy mamy już za dużo. Każdy tylko wyciąga rękę i krzyczy dej. Tak? Dlaczego? Dlaczego nie chciałeś i nie chcesz nadal współpracować? Tylko wydaje się tobie, że jesteś tak wolnym człowiekiem, że nikogo więcej nie potrzebujesz. A potrzebujemy siebie wszyscy. Ja was potrzebuję, wy mnie potrzebujecie. Nawet jeśli sobie tego teraz nie zdajemy sprawy, bo ja też sobie nie zdaję sprawy, jak wielu ludzi ja potrzebuję, ale ja wiem jedno. Doszedłem do już dawno do tego wniosku. Sam nic nie znaczę. I tak to jest. Na szczęście ja mam tą przewagę, że mam rodzinę. I moi wrogowie sobie zdają z tego sprawę, że moja rodzina jest moją siłą. Siłą, którą każdy ma ochotę zniszczyć mi dzisiaj i robicie to. Staracie się. Co jakiś czas, że tak powiem, osłabiacie, szukając słabego ogniwa w tym, co jest moją siłą ta, i w tym, czym ja jestem siłą dla moich członków najbliższych. Ale wam się to nie uda. <laughs> Jesteśmy za, za silni już dzisiaj. I idziemy. Idziemy po naszą wolność, jedność, polskość, po nasz kraj. Amen. Do zobaczenia. Zapraszam. Pamiętajcie, każdy wtorek od godziny osiemnastej Wiara Poznania. Od dziewiętnastej wszyscy goście, którzy nawet jeżeli nie chcą być wprost z Wiarą Poznania, to mają jakieś tematy wspólne. Klub Alibi w Poznaniu. Zapraszam.